Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się naszym bezpieczeństwem w Minecrafcie, czyli skrzynią Endu. Jeśli byliśmy już w Netherze, na pewno zabiliśmy Blaze'a, zdobyliśmy różdżkę, zabiliśmy też na pewno jakiegoś Endermana, więc mamy Enderperłę, a to wystarczy nam do zrobienia skrzyni bezpieczeństwa, Enderchestu. Skrzynia ta robi się bardzo prosto. Wystarczy, że do Enderperły dodamy płomienny proszek, który uzyskamy z różdżki. Otrzymamy oko Endera, którym możemy też odpalić portal do Endu. I 8 obsydianów. Mamy skrzynię. Proszę bardzo. Może podgłosimy sobie troszeczkę. Postawimy skrzynię gdzieś tu. Tak, i podgłosimy sobie troszeczkę, bo wydaje ona fajne dźwięki. Wokół niej takie fajne cząstki, jak przy portalu netherowym albo przy Endermanie. Bardzo fajnie wygląda, super do dekoracji gdzieś w domu. Ten dźwięk przy otwieraniu. Super. Naprawdę mi się to podoba. Do czego może nam się przydać taka skrzynia? Właśnie do bezpieczeństwa. Możemy do niej włożyć wszystko, czego potrzebujemy, idąc gdzieś w drogę, w jakieś trudne, ciężkie miejsca, obojętnie. Zabieramy wszystko, co nam może być potrzebne. Mamy 27 dodatkowych slotów, 27 miejsc. Wkładamy to wszystko do skrzyni. Zabieramy taką skrzynię i ona zajmuje nam tylko jedno miejsce. Dodatkowo możemy takie skrzynie grupować. Możemy mieć przy sobie cały stak skrzyń i on zajmie nam tylko jedno miejsce w ekwipunku. To jest naprawdę super. Dobra, powkładajmy sobie wszystkie rzeczy potrzebne na naszą, dajmy na to, wyprawę do skrzyni. No, żeby nie było, szmaragdy, stak szmaragdów, diamenty, lazuryt, enderperły, mój najlepszy kilof.
Co jest jeszcze fajnego w takiej skrzyni? Normalnie obsydianu nie możemy wykopać żadnym innym kilofem oprócz diamentowego, a taką skrzynię możemy rozebrać każdym jednym kilofem, nawet drewnianym. Trochę to oczywiście potrwa, ale możemy ją zniszczyć drewnianym kilofem. Zobaczcie. No drewniany jest wolny, ale da się. Obsydianu byśmy tak nie wykopali. Po zniszczeniu skrzyni normalnym narzędziem, bez zaklęcia jedwabnego dotyku, otrzymamy 8 obsydianów. Mieliśmy 16, dostaliśmy 8. Niestety oko Endermana przepada, ale przedmioty, które były w skrzyni, jeśli ją zniszczymy, zgubimy, obojętnie co się z nią stanie, wpadnie do lawy, nie wiem, zginiemy. Przedmioty, które były w tej skrzyni... O kurczę, zgubiłem te. Wrzuciłem wszystkie enderperły do skrzyni. Nic, zrobimy cięcie, za chwilę wracam. Jest. Zróbmy sobie jeszcze jedną skrzynię, żeby pokazać Wam, że przedmioty po zniszczeniu takiej skrzyni wcale nie giną, zostają zapamiętane w systemie i jeśli zrobimy sobie nową skrzynię albo otworzymy inną, którą mamy, nasze wszystkie przedmioty się tam w niej znajdą. I to jest super, bo jeśli coś nam się stanie, stracimy nasze przedmioty, które były w skrzyni, my je bardzo łatwo odzyskamy. Wystarczy, że zrobimy sobie drugą skrzynię albo otworzymy skrzynię, którą już posiadamy i one nigdy nam nie znikną. Wszystkie przedmioty, które mamy w jednej skrzyni, są też w drugiej skrzyni. Teleportacja przedmiotów. Może nam to posłużyć na przykład do tego, że poruszając się po różnych światach, w każdym świecie albo w każdej wiosce mamy postawione po jednej skrzynce. Po co nosić to wszystko przy sobie? Wrzucamy sobie do jednej skrzynki w wiosce A i wyciągamy sobie z drugiej skrzynki w Netherze, w Endzie albo z wioski B. Dokładnie to samo, nie musimy tego nosić przy sobie. Ale jeśli mamy taką skrzynkę przy sobie i coś nam się stanie, to warto trzymać w niej najcenniejsze przedmioty, bo wtedy my zginiemy. Ale przedmioty z tej skrzynki dalej w niej będą. Bo zrobimy sobie drugą skrzynkę albo otworzymy następną skrzynkę, którą już posiadamy I nasze przedmioty nie znikną. Dlatego dla własnego bezpieczeństwa jedna taka skrzynka przy sobie na wyprawę. Po pierwsze, pozwoli nam przynieść dużo więcej rzeczy, bo mamy dodatkowe 27 miejsc. Po drugie, robi się ciemno, więc możemy sobie iść gdzie indziej. Robi się ciemno, więc schowamy się na chwilę. Pokażę Wam na przykładowo, że idziemy do jakiejś wioski, stawiamy sobie znowu skrzynkę i w niej to wszystko jest. Jeśli mamy Silk Toucha, jeśli mamy kilof z jedwabnym dotykiem, to możemy sobie tą skrzynkę za każdym razem stawiać, bez utraty itemów, bez utraty oka Endermana i zabierać nasze itemki, nasze rzeczy, które w niej przenosimy. Najcenniejsze. Taka jest przynajmniej moja rada. Po co nosić taki cenny kilof byle gdzie? Lepiej trzymać go w takiej skrzyni przy sobie. Dodatkowo mamy miejsce na inne przedmioty, które możemy zabrać. Położymy się może szybko spać. To jeszcze pokażę Wam parę ciekawostek. Możemy w każdej chwili sobie zabrać takie wszystkie potrzebne przedmioty. Wtedy mamy pewność, że ich nie stracimy, nawet jeśli nam się coś stanie, to stracimy tylko to, co mamy przy sobie, ale to, co było w skrzyni, jest już bezpieczne. Z tym się już nic nie stanie. Skrzynia po prostu teleportuje wszystkie przedmioty między kolejnymi skrzyniami. Oprócz tego o obsydianie mówiłem. Skrzynia potrafi się zbagować, tak jak każda inna skrzynia. Czasem się nie zamknie, czasem się nie wyświetlają przedmioty. To jest normalne. Zrobimy sobie może więcej skrzyń, bo chcę Wam jeszcze coś pokazać. Co jeszcze jest ciekawe, skrzynia ma taką samą odporność, na przykład jak obsydian, czyli bardzo ciężko ją zniszczyć. Zaraz Wam pokażę, jak ogarniemy sobie skrzynki, ok. Zaraz Wam pokażę jeszcze, że właśnie one nie zajmują nam dużo miejsca, bo możemy je grupować. Możemy mieć przy sobie kilka staków skrzynek. Każdy stak zajmie nam tylko jedno miejsce w ekwipunku. To jest bardzo ważne.
Dobra, weźmy sobie skrzynkę. Postawmy sobie tu. Są nasze itemki. Wszystko się zgadza. Druga, trzecia. W każdej jednej jest to samo. I to jest bez różnicy, czy one stoją obok siebie, czy one są oddalone o 1000 kratek, czy są w innych wymiarach. W każdej postawionej skrzynce jest to, co włożymy do jednej z nich. Super! I co najważniejsze, nic się z tym nie stanie, jeśli coś się stanie w skrzynce. Bo wystarczy, że zrobimy następną lub otworzymy kolejną skrzynię. Nasze itemki będą tam zawsze. Nasze rzeczy nie znikną. Zrobimy krótkie cięcie, bo chciałbym jeszcze pokazać bardzo fajną rzecz. Dobra, zabierzmy może tę skrzynię. Jedna, druga, trzecia. Fajnie wirują na dole. Okej. Fajnie to wygląda. Dobra, zabieramy skrzynię, robimy krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Chcę Wam jeszcze coś pokazać ciekawego. Jesteśmy przy lawie. Co jeśli wpadniemy do lawy i zginiemy ze skrzynią? Albo wrzucimy ją do lawy. Zobaczmy, jakie mamy itemki. Jeśli nie zostawiłeś jeszcze lajka, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał. Zostaw po sobie jakiś miły komentarz. Na pewno nie pozostanie bez odpowiedzi. Mamy swoje itemki w skrzyni. Super, mój super kilof, szczęście 3, wydajność 5, naprawa, najlepszy kilof jaki mam w tej chwili. No nic, wyrzucimy go do lawy. Weźmy więc tą skrzynię. Z Silk Touchem zawsze można ją zabrać, z jedwabnym dotykiem. Dwóch nie będę wyrzucał, bo to bez sensu, szkoda by było. Jedną wyrzucimy do lawy. Poszło. No i po skrzyni. Jak my byśmy wpadli tam z tą skrzynią, byłoby tak samo. Robimy więc sobie następną, albo otwieramy jakąś inną, którą już stworzyliśmy. I nasze itemki są. Wszystko się znalazło. Jest mój kilof. <laughs> Skrzynia endu, skrzynia kresu jest naprawdę super. To jest coś, co zapewni nam bezpieczeństwo.
Wcale dużo nie trzeba. Jedno oko Endermana, 8 obsydianów. Jeśli stworzyliśmy portal, zabiliśmy Blaze'a, naprawdę warto. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych odcinków i oczywiście poprzednich, jeśli jeszcze ktoś nie widział. Subskrybujcie kanał. Może będziemy się widywać częściej. Następny odcinek już wkrótce.